I daj, kocha, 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 trzy złote.
Kurwa, Gradu, weź przestań trollować. Ja tam wolałbym dziadka, bo to byłoby dobre duo.
Wolałbyś dziadka? No ja nie mogę, czemu tak mówisz, kolego?
Jestem Batman.
Jesteś Batman? Ba, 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 Batman, trzy złote.
Dziadka mówisz? O, to tak, chyba będzie dobrze.
Przecież.
Co?
Gucio.
A, i Maja.
Długa Maja sobie lata. Witam bardzo serdecznie. Ja jestem Batman. A to jest Muck. A dzisiaj ze mną jest gość specjalny, pryk, jak tak zwany.
Witam.
Nie wiem. Po prostu to jest mój dziadek Robin, znaczy dziad Bat, Bat dziad. O, dobrze.
Patrz, dziadek. To, e, brzmi słabo, ale okej, niech ci będzie.
Jesteś Bat dziad od dzisiaj. Wszystko, co ma przydrostek Bat, jest moje.
Dobra, na którym poziomie gramy?
Jestem Batmanem, czyli gamer.
Powaliło cię.
Tak, już dawno, kiedy moi rodzice zostali zamordowani.
Pamiętam to jakby było w trzydziestym, a to nie to data, pomyłka. Dobra, dawaj normal i odpalamy.
To nie, Batman nie gra na normalu, ale dobra, źle.
No czas marnujesz, dajesz.
O, Batman! Cholera, nie, co ja mam kliknąć?
No play, bo ja...
O, tu jest start. Jeśli ktoś pyta, dlaczego tu jest dziadek i Batman, to dlatego, że gram, bo się nudzę i GonteGont są zbyt leniwi, żeby zrobić dzisiaj odcinek, więc dlatego my ich wyręczamy.
Plus Ubisoft się zepsuł.
Jeśli ktoś... Nie wiem, o czym mówisz, ale masz rację.
I dlatego, matko, dawno nie byłem w muku. Darmowe skrzynki. Budujemy pad jaskinia.
Zobacz jaskinia.
O, zamieszkajmy w jaskini.
A w to nietoperze będę mógł się z kim ruchać. Dobry plan.
Potrzebuję kamie... O kurde, golemy.
Jakie golemy?
Kamienne.
A jakie mogą być inne golemy?
No są różne golemy, są gliniane, są żelazne.
Gdzie ty jesteś?
Eee, idę w kierunku wykrzyknika za chwilę. Jestem obok spawnu.
Fajnie.
O, kamień.
Perfekto. Widzę cię. Widzisz mnie? I'm Batman.
Nie mam okularów.
Fuck. No to se załatw. Jestem, jestem w wiosce.
Zbieram halucyny.
Halucynki zbierasz. Pozdrów Scarecrowa, bo trafiasz do Arkham Asylum. Tylko muszę je wybudować.
Niestety Far Cry'a nie ma, ale za to jest łaczek Mac z McDonalda.
A.
<laughs> O matko, ile tutaj jabłek.
Gdzie
Matko święta, granie bez trawy jest lepsze.
To nie z trawą. Jeszcze lepiej.
No bez, chwila, co? Nie wiem, nie widzę ciebie. A widzę, a nie, nie widzę. O, widzę.
Batman.
A bo,
Gdzie mnie widzisz? Gdzie mnie widzisz?
nie wiem, widzę.
Gdzie mnie widzisz?
Tell me!
Widzę skrzynki kolejne.
Tell me! A idź się chędosz tymi skrzynkami.
Idę w kierunku statku.
Myślałem, że powiesz, idziesz w kierunku światła.
To za niedługo te... O, darmowa!
<laughs> Good.
Maksymalne życie. O, i kolejna czarna. Chcesz czy ja?
Czarno. Prerosa zero rasizmu.
Ja czy ty?
Ja jestem na czarno ubrany, więc cicho bądź.
Ale, ale chcesz skrzynkę, czy mam sobie wziąć?
Ja chcę skrzynkę. Gdzie jest?
O, orange juice, fajne. O, o, widzę stąd statek.
I statek. O czym ty mówisz?
No bo ja mam mapę.
Co jaką mapę?
Ja nie mam, ja nie zbieram drewna. Raz, raz.
Nie zbierasz drewna? Najgorzej.
E, ale zabawne. Kamień nad, latający kamień nad, o, diamencik.
Ty w Minecrafta się bawisz?
A nie taki dziwny pol. O, jetpack. Ui.
Wracaj do domu w tej chwili.
Ja jestem, o, złote płyty.
Co te puty, kuźwa, co on tam robi? Nie baw się w God of War'a. Wracaj do domu.
Nie mam domu.
Jesteś biedny.
Masz drewno.
Nie.
Idę, widziałem tam wioskę.
Fajnie.
Ej, chcesz to ulepszenie?
Jakie ulepszenie?
No soczek, czy ja mogę sobie wziąć? Bo ja jestem lama.
Batman jest Batmanem, nie potrzebuje jakichś ulepszeń.
Dobra, biorę. Atak speed. Widzę ciebie. Można latającą ba...
No, high ground.
Daj, daj stół i na to schody, to będą latać.
High ground. A ja. A ja, co?
Latającą bazę zrób, bo jak zniszczą dół, to spadniesz.
Padniesz, to twój tyłek może.
Ej, a ja nic nie mam, a już jest noc. Masz kilof lub coś.
Ne, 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 ne. Mam siekierę. Ne, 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 ne. Mam siekierę.
A czemu?
Od dzisiaj to jest bat jaskinia.
A czemu się przebierasz za nietoperza? To jakieś fetysze. A! A! Pomocy!
Co pomocy?
Nie mam głodu, biją mnie! Biją mnie!
To dobrze.
A, biją schody, biją schody!
Dlaczego biją schody?
Bo nie ko... No ten...
Co zrobiłeś?
Nie mogę już biegać.
Welcome to my bat jaskinia.
To chyba bat schody.
My bat jaskinia!
A jakbyś dał więcej, tutaj dałbyś te, dałbyś się sobie latającą.
O nie, tu jakiś... Je... Co ty zrobiłeś? Dlaczego on ma czaszkę?
On już tu był pod... A!
Co ty zrobiłeś?
E, połamałem nogi. Chodź! Dziadek cię pokona! E, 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 o!
Ja nie mogę ci pomóc.
E, e, e.
Dasz sobie radę.
O, uderzyłem Uderzyłem cywila! Wioska się wkurwiła! Cała wioska się wkurwiła!
O, tylko być...
Prawie, prawie jakbyś zrymował. Uderzyłem cywila, wioska się wkur... Co się dzieje?
Kiedyś byłem raperem, no bo chciałem go ratować. Umieram, umieram.
Nie mogę ich zabić, jestem Batmanem, Batman nie może zabijać.
Ty ich nie zabijasz, oni są tylko nieprzytomni.
Serio?
Tak.
Dobra. Joja! Chła!
Mam jetpack.
Choja!
Kolejny jetpack.
A macie! Uśpię was! Moim... Moją batbronią! Jezu Chryste, to była krew? Oni chyba umierają!
To jest ketchup.
Ja ich chyba zabijam.
Co ty mówisz? Batman nie zabija.
O, krew leciała! Choja!
A ja już mam cztery ulepszenia.
Choja! Co ty robisz?
O, skrzynkę kupię. O!
Ała! Giń! Giń!
Trzeba kiedyś zrobić live'a z tej gry, bo
Giń! Zabiłem go! Batman złamał przysięgę.
nie zabiłeś, on żyje.
Jestem Batman Punisher.
O, chcesz skrzynkę, czy ja?
Oddawaj! Moja! Dziękuję.
Proszę, o Bat, Batman mówi dziękuję, co jest?
O!
Chcesz te e, drewno? Ty będziesz budować, bo ja nie umiem.
Jestem Batman Punisher.
Masz, masz, masz.
Zamordowałem ludzi. Co ty mi dajesz? What the fuck?
Ja nie umiem.
Ty nie umiesz.
Grałem, gra... O.
Ale ja umiem.
Czy zabiłeś już całą wioskę?
Tak.
To idę okraść Batnisher.
Od dzisiaj jestem Batman Punisher. Punisher, tak.
Mam, mam żelazo! Możemy zrobić lepsze rzeczy i złoto mam. Jak to się, jak to się robiło?
Świetnie. Nie wiem.
Dupa, dupa, kaczka. A potrzebuję dre... Chodź, dam ci to. Chcesz żelazo?
Co mi dasz? Co mi dasz? Gdzie ty jesteś?
E, przy schodach ci zostawiam, ale ty też masz mi coś zrobić, proszę.
Nie, nie zrobię ci loda, zapomnij o tym.
Nie, narzędzie. Pamiętaj. Arbeit macht frei.
Nie rozumiem niemieckiego. Nie jestem rosyjskim, nie jestem niemieckim Batmanem. Może rosyjskim? Nie pamiętam. Kiedy było w tych zieleń.
Był rosyjski. Pamiętam.
Sykabliet.
E, ale teraz nikt go nie lubi. Ale to nieważne.
Jak to? Batman z Rosji był najlepszy. Ta jego fajna czapeczka z opuszkiem.
Robisz lepsze już narzędzia, a ty mi daj te stare.
Ale to ty masz nogi.
Ale ty masz żelazo.
No i?
Mam flint i mam te y, y, picze.
Bicza, bicza, bicza. O nie, tutaj schodek jest to na, na hita. Jak to się naprawia?
E, obuduj. Czekaj, daj mi drewno, to ja to...
Gdzie?
Albo daj tutaj kilka tych stołów, będą mnie bić. Ja bym tą bazę inaczej budował, ale...
Nie. Zamknij buzię.
Jestem brzuchomówcą.
Ruchomówca? Scarface.
Ej, no, no nie da się robić lepszych rzeczy. O, idę tam. Ui. A jak tam w Gotham?
O tam, jak zwykle. Wszystko śmierdzi.
Zagadka złapany.
Zbieraj białe drewno, bo masz już wystarczająco, żeby sobie żelazę, żelazne rzeczy.
Władca spermiarz jesteś?
Co?
Gówno.
Brzozę bij, bo żelazne rzeczy możesz już zrobić, a ty nic nie robisz. Mam strzały, mam drewno, mam sznurki.
Robię. Obudowałem bazę.
Słabo, mam... Pierwszy dzień mój wnuczek już miał żelazne i nawet lepsze. O kurde, pomocy!
A teraz chcesz pomocy, nie ma.
Dobra, technika dookoła! Co ja tak mocno biję, co jest? Włączyłeś cheaty?
Chciałeś normal, to masz normal.
Ale za... O, widzę golemy, to ja tam już byłem. Au, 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 ej! Wnuczek mówił, że jak umiem wpierdzielić mocno, ale nie wiedziałem, że aż tak.
Wnuczek kłamał.
Zabiłem już małą armię.
Żyje. Co się dzieje?
Brakuje...
I'm Batman!
Co?
I'm Batman! I'm Batman!
Atak autyzmu.
I'm Batman! Gincie! Cholera, jakiś duży! Kim on jest? Co on tu robi?
Nie pokaz... Nie, nie, skąd wiedziałeś, że mam duży?
Ała! Batman ginie! O nie!
Idę.
Nightfall! O nie!
Ja kamieniami ich zabijam, a ty nie umiesz z lepszą bronią.
O nie! Ginę! Batman ginie! Nightfall się stało.
Boss! A nie mogę, nie mogę, nie mogę, za mało czasu.
Tam masz siekierę, podnieś ją.
Eee, eee.
Jaki tchórz!
Ale gów... O! Eee, eee, eee.
Zabij go! Zabij!
Jak w trzydziestym dziewiątym to około.
Zabij go! Dookoła świata!
I jeszcze dalej. A nie, to nie tak. Dam ci trochę złota, bo jesteś słaby.
Oto wilk!
E, e, umier, umieram, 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 umieram.
Geralt! Geralt z Rivii!
E, e,
Uciekaj! Uciekaj od niego! Na high ground!
e, e. Sorry, Geralt.
Boże, Geralt z Rivii, co on tu robi? Geralt z Rivii, to nawet nie on!
O, że on, nie wiem. Kolejny leży. Może ja będę pić, a ty budo... No nie, mówiłem, słaba ta baza.
Cicho bądź! Słyszałem chyba, że ktoś na Steamie mi coś napisał.
Ej, drewno wyleciało.
Tak.
Myślałem, że się nie odzyskuje.
Tak, Batman ma Steama.
Cicho ty. Masz, dam ci troszkę złota.
Gdzie jest moja batsiekiera?
Już ci daję. Masz.
Ukradłeś mi batsiekierę.
Masz, masz, masz.
O.
Rób nam lepsze narzędzia.
Alfredzie, Alfredzie, słyszysz mnie?
Chcesz jedzonko?
Nie ma Alfreda, nie ma kto nam robić rzeczy.
Ty masz dwa ulepszenia i ja mam. Będzie równo. O, pięknie. Co ja mam robić? Mów.
Nie wiem.
Rób narzędzia, ty masz wszystkie rzeczy.
Zbuduj coś. Zbuduj bazę.
Dobra, może ja zbuduję. Daj mi drewno.
Chodź tu.
Gdzie jesteś? Jest obok starej.
Kurwa, tutaj, obróć się.
No, naprawdę cię nie widzę. No, a, no to podejdź.
No tutaj jestem. Patrz skoki.
Nie! To ty podejdź.
Leń.
Chodź tu w tej chwili. Bierz to drewno.
O, kolejna darmowa skrzynka tam jest, widzisz?
Gdzie? O, tutaj.
Tam gdzie biegniesz, obok krów, tam, tam, tam. Pokażę wam, jak zbudować O P bazę. Ale trzeba wysoko skakać. I nie wiem, czy nam to się uda, ale... Ale może się uda. Popatrzcie, jak to robi. Wnuszek mnie nauczył. Daje się coś takiego. O, dostałem osiągnięcie.
Jakie osiągnięcie?
Nie wiem, architekt. Nie wiem, co to znaczy architekt. Jak...
Architekt! Masz dużo w głowie.
A! To ci, co bimbru, bimber robią.
Bad Punisher! Zabiję was! I wszyscy, którzy kochacie! Giń!
Teraz to.
Giń! Giń!
I teraz to.
Giń!
I teraz jak zniszczą, to nie spadnie tak łatwo.
Giń! Giń! D C Dark Metal is coming for me!
O, można zrobić chude schodki. A nie, zapomniałem, jestem durny. Źle to zrobiłem, podłogę się da...
O, wreszcie to przyznał.
O, i teraz podłoga to nie spadnie, będzie lewitować.
Podłoga to lawa.
Albo bez podłogi można? Nie, pamiętam.
Co to jest? Co to jest?
Jak zniszczą jedno?
Co to jest? Co to jest?
O czym mówisz?
Co to jest?
O mojej...
Co to za jakieś Hello Neighbor?
O czym ty gadasz? O?
Geniuszu, jak mam tutaj wejść?
A, kuba!
Ja tu nie wejdę.
Da się.
Ja tu nie wejdę.
A ja mam trochę wyższy skok od ciebie.
Ja tu nie wejdę.
Wejdziesz, już to jest ba... O kurwa, Batman, pomocy! Albo...
Czego chcesz, gdzie ty jesteś?
Dam radę, dobra, dam radę, dam radę, dam radę.
O cholera, ale, ale całuje na mnie. Cwel!
Ty masz broń, ja mam gołe pięści i daję radę.
Cwel! Nie zginę tym razem. Tym razem nie będzie Nightfalla. A może i będzie.
Ej, ani razu mnie nie uderzyli.
Kita wie.
O kurwa, golem! Ja nie mam kilofu. Zabiję tego małego i spadam do ciebie. Jak zniszczą dół, to zobaczysz, że nie spadnie.
Ała! O nie! Znowu golem! Znaczy... Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Umieram, o kurwa. Aaaa.
Gdzie ty jesteś?
W bazie, w bazie.
Gonią mnie trzy jakieś palancy.
Nie wys... A, a, a nie, to oni są, tak, tak, no dobrze mówię. O, już dwadzieścia minut, no nie no.
Pomocy!
Ba, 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 zapięty chuj. E, przepraszam, o kurwa, a, a.
O nie! To wrogowie! Przybyli po moje badupsko.
Patupska! Różne są fetysze.
Uzio! Idzie! Patrz siekiera! Patrz siekiera!
Ej, miałeś mi zrobić pen...
Patrz siekiera!
O, o, młot Tora!
Pa! Ale chociaż to nie jest Nightfall.
Zabiłem bossa małego.
Uciekaj, ja nie żyję!
Goddammit.
No, bo nie, nie zrobiłeś narzędzi.
Cicho bądź.
Muszę sobie ciasteczko, bo mi cukier spada. Om, nom, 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 nom.
Lalalalalalala, Batman. A ja wleciałem pod mapę.
To może kończymy, bo już dwadzieścia minut. W dziesięć minut nic nie zrobimy, taki krótszy.
Ja jestem.
Może...
Jestem w nicości. Jak to ładnie wygląda.
Ja jestem... Ja jestem w pokoju.
Fajnie. Słyszę wodę.
<laughs>
Tak wygląda niebo, czy tak wygląda piekło? Kij z tym.
Piekło, niebo, piekło.
A więc, jakby to powiedział... E, jak, zamknij mordę! Jakby to powiedział Gonte, e, subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczkę w górę, a my się widzimy w kolejnych odcinkach. Nieważne z czego.
Oglądajcie drugą perspektywę.
Na razie i... Pa, pat, e, ludziska.
Pat, patki.
Cicho bądź, to jest moje... Znaczy, to jest moje pożegnanie. Na razie, bat, ludzie. I'm Batman.
Pat upośledzeniec.
Cicho bądź!
Papatki. Pa.
Daj mi skończyć! I'm Batman.
Pa.